I teraz tak, drodzy Państwo, sketch, który Państwu za chwilę zaprezentujemy, będzie sketchem wymagającym niesamowitej gry aktorskiej od naszego aktora. Myślę, że sobie poradzi. Te mądre oczy mówią wiele, drodzy Państwo. Będzie to scena leżąca. Zapewne ma Pan jakieś doświadczenia. Dobrze, no to, to będzie nam się łatwiej grało. Jaki profil, przepraszam, no ale muszę zapytać, jaki profil Pana jest troszeczkę, mi się wydaje, że, o, no, że, że Pan mnie dobrze zrozumiał, ale jaki ciut jest lepszy? Dla Pana jest obojętny. No typowy mężczyzna, drodzy Państwo. My jesteśmy ładni ze wszystkich stron. Znaczy generalnie chodziło mi o to, czy bardziej nogi, czy bardziej głowa. Bardziej nogi, no dobra, no dobra. Szczerze mówiąc, to mi się też tak wydaje. Dobrze, czyli tak, nóżki kładziemy tam, yy, główka będzie mniej więcej w tym punkcie. I będzie chyba dobrze. Chodziłoby o to, żeby pan yy, zagrał trupa. Da, da radę? Bardzo nam zależy, bo to jest taki sketch wymagający dużej dynamiki, żeby pan zagrał możliwie żywo tego denata. Jeżeli dałoby radę, bo bardzo aktorów rozprasza ruch klatki piersiowej. Gdyby dał pan radę tak na jakieś piętnaście minut, bo tyle mniej więcej będzie trwał sketch, powstrzymać oddech, no byłoby optymalnie. Z uwagi na tematykę sketchu, z uwagi na tematykę sketchu, może pan też od czasu do czasu pośmierdzić. Żeby nadać pewnej autentyczności, tak? Dobrze, czyli zapraszam, nie będziemy tu przedłużać. Dupka po środku, główka tam, nóżki tu. A ja Państwa zapraszam do zakładu pogrzebowego.
Oj. Dzień dobry.
Pojęcie względne.
Czy zastałem szefa?
Nie ma, pojechał po świeży towar.
Co?
Słucham? Ja mówię co, co?
Ja mówię co? Nieważne. Zapewne wie pan, w jakiej sprawie przyszedłem.
Proporcje rosołowe?
Co?
Słucham?
To ja mówię co?
Ja mówię co, co?
Nieważne. Wie pan, przyszedłem, bo mamusia, a to zaraz mamusia, teściowa. Odeszła, a tam odeszła. Nie żyje. Ale ja już wiem, że ona tak szybko nie odejdzie.
Zatem jaki apartament pan wybiera? Prezydenckie z klasa ekonomiczny?
Co pan? <laughs> To teściowa. Sześć dech i dwa uchwyty wystarczą. Chociaż przy jej wadze to dwie osoby nie udźwigną. Niech będzie sześć uchwytów. Ile to wyniesie?
tysiąc pięćset złotych.
To może same uchwyty.
Nie rozumiem.
No przyczepi się do mamusi i sprawa załatwiona.
Wie pan, ja na pana miejscu wolałbym mieć pewność, że nie wygrzebie się spod ziemi. Przybije się gwoździami, wtedy sprawa załatwiona, niech mi pan ufa, znam się na rzeczy.
Ma pan rację.
To co? Może jeszcze mały zameczek z szyferkiem?
Ile?
Plus pięćset złotych.
Holender. Wiedziałem, że nawet po śmierci będzie ściągać kasę.
A propos ściągania kasy, zmierza tutaj do nas mój syn.
Dzień dobry.
Bry.
Tato, pożycz dziesięć złotych na saperkę.
Nie mam teraz czasu. Idź do mamy.
Mama jakby się zapadła pod ziemię.
O, zapomniałem.
Co? To ja mówię, słucham.
Słucham? To mówi co, co?
Nieważne.
To weź siostrę i idźcie się pobawić w chowanego.
Siostrę już schowałem.
Moja krew. Masz tu... Masz tu sto złotych. Idź nakup sobie nekrologów do poczytania.
Dziękuję. Do widzenia.
Zatem, co z tą teściową?
Mówił pan coś o porcjach rosołowych. Czy oprócz sprzedaży zajmuje się też pan skupem?
Nie, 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 to nieetyczne. Nie, nie, nieoficjalnie.
Aha.
Zapraszam do mojego gabinetu.
Tam? Do tej ciemnicy?
To prosektorium. <laughs>
Drodzy Państwo, mam nadzieję, że Państwu się podobało. Myślę, że wielkie brawa przede wszystkim dla naszego nieboszczyka. Ja mam taką propozycję dla Pana.